Witam Was znowu na moim kanale. Zajmiemy się fryzurami dla nastolatków. Let's go! Moim zdaniem właśnie fryzury dla nastolatków to są takie typowe fryzury e, bardziej na luzie, takie surf, surferskie, tak, powiedziałbym, że to właśnie mm, coś w stylu Bad Hair Day albo, albo QUIFF. Pierwsza fryzura, e, którą dziś zaprezentujemy, to jest QUIFF. E, QUIFF to jest taka prosta fryzura, boki są krótsze, dłuższa góra. Góra jest nieco wyżej właśnie uniesiona u nasady. Fajnie to wygląda, ja bardzo lubię tą fryzurę. QUIFF jest też bardzo prosty w ułożeniu. Nie wymaga za wielu, za wiele pracy. No trzeba mieć tam podstawowe kosmetyki. Można użyć jakiegoś prestylera, Reuzela, Grooming Tonic, cement też dobrze się sprawdzi do ułożenia tego, tego QUIFF'a i właściwie to tyle, tak. No i też ważna jest też szczotka Quiff Roller Uppercuta. Ale dzięki tym kosmetykom właściwie, które zresztą starczą na długo, bardzo długi czas, możecie sobie cały czas stylizować QUIFF'a i nie ma żadnego problemu. Mi czasami zajmowało to z pięć minut dosłownie, no nie wiem, mycie jeszcze włosów, dziesięć minut. Bardzo prosta fryzura do ułożenia. Może trochę trzeba uważać, jak ma się wysokie czoło, żeby tego czoła jeszcze nie przedłużyć. I wtedy to wygląda na przykład tak. Nie chcecie tak chyba wyglądać, tak? Druga fryzura w zestawieniu do Bad Hair Day, która ma kilka nazw tak naprawdę, może to być też Out of Bed, może to też się nazywać Messy Hair, <laughs> może to się nazywać jeszcze stylizowany nieład po polsku. No, stylizowany nieład jest też fryzurą, którą, którą bardzo lubię. To jest taki, taka fryzura, która nadaje wam właśnie takiego fajnego, luzackiego looku, takiego typowego dla młodych osób, tak? Gdy te włosy są troszeczkę dłuższe i ta, ten, bad, ten bad hair day może być taki naprawdę bad hair day, ale problem jest taki, że ten stylizowany nieład właśnie jest stylizowanym nieładem, tak? To nie jest tak, że wstajecie z łóżka i już idziemy na dwór, idziemy do pracy, do szkoły i mamy bad hair day, bo wstałem z łóżka i, i samo się zrobiło. Trzeba tą fryzurę ułożyć. Jest trochę zabawy, trzeba tam te kosmyki włosów stać, trochę je, trochę je, wiecie, stylizować je i, i to trochę czasu zajmuje. I to takie nie jest wcale proste, bo trzeba też użyć jakichś odpowiednich pomad. Na przykład tutaj bym polecał, ostatnio testowałem Cards Nevermore. To jest, nie wiem, nie pamiętam, pasta chyba. Jest stworzona właśnie idealnie do takich fryzur messy, czy tam fryzur Bad Hair Day. E, wszelkie fibery, Reuzel Fiber też bym polecał do takich fryzur. No i można też stosować jakiś prestyler na przykład, mm, też Reuzela, czy tam, czy tam coś innego. Natomiast podstawowa jest właśnie do, dobry wybór e, jakiejś pomady, tak, czy glin. Jeśli tutaj zaczniecie stosować e, Reuzel Pink, no niestety nie, nie będzie to w ogóle działało na Bad Hair Day moim zdaniem. To będzie takie, już nie mówiąc o wodniakach, tak, czy tam jakiś wbity, mocny wodniak, Shiner Gold, Psycho Hold. Dlatego polecam tutaj Lockharta Nevermore, jak ktoś ma problemy z tym.
A wszystkie kosmetyki oczywiście możecie dostać u mnie w sklepie, na Stylish Soul, macie linki w opisie. Dlatego właśnie włosy do Bad Hair Day troszeczkę mo-, mogą, mogą być dłuższe, nie muszą, bo jest wiele wersji tych fryzur. No musicie sami ogarnąć, co zrobić. Niektórzy mają te włosy naprawdę ciężkie, lecące, te, oni w ogóle nie słuchają, co się, co się mówi do tych włosów. I wtedy wychodzi z tego no, taki bad hair day, wiecie, stawiacie włosy i wychodzicie, wieje wiatr. Nie ma nic z tego bad hair day. Trzecia fryzura w zestawieniu, French crop. Bardzo prosta fryzura, która nie wymaga właściwie większej, większej jakiegoś wkładu, ani kosmetyków za bardzo. Zakrywa wysokie czoło, znowu tutaj jest plus. Jeśli ktoś ma szczątki zakoli, to też jest świetna fryzura dla niego, bo to zakola można troszeczkę sobie te, te boki zakryć, ten, ten przód położyć. Więc czoło jest zakryte, zakola są też zakryte, fryzura jest prosta w stylizacji. Więc jeśli chcecie się poczuć jak jakiś Cezar z filmu Gladiator i chcecie, żeby w szkole bali się was, to możecie zrobić taką fryzurę. Ostatnia fryzura w zestawieniu cztery, czyli taki zaczes jakby przód tych włosów. Włosy są tutaj ukierunkowane w, do przodu i też to fajnie wygląda. Jest to taka właśnie fryzura, którą ciężko uzyskać, jeśli mamy włosy ciężkie, które opadają pod nadmiarem kosmetyków. Natomiast jest to też świetna fryzura właśnie dla osób, które mają te czoło wysokie, to już coś wspominałem o tym, a jest to dosyć częsta przypadłość. I chcą wyglądać młodo, fajnie, jest super, jest to połączone właśnie na tym zdjęciu. I to zdjęcie było pokazywane właśnie na moim blogu w dwa tysiące chyba osiemnastym roku. Super to wygląda z tymi właśnie okularami. Jest to super połączone, no ale uzyskanie takiego efektu nie jest łatwe. Trzeba się trochę nagimnastykować i użyć lekkich specyfików, jak i pudrze American Crew Boost Powder. Myślę, że tutaj się to dosyć sprawdzi. Używam tu mało kosmetyków, aby tych włosów nie obciążyć i dzięki temu możemy uzyskać właśnie taki efekt jak na zdjęciu, więc jest to fryzura, która tutaj idealnie współgra i pasuje do tego. I to w sumie na tyle. To jest wszystko, co mieliśmy dzisiaj do zaprezentowania w fryzurach dla nastolatków. Właściwie te fryzury się nie zmieniają, one cały czas są podobne, z każdym rokiem pojawiają się jakieś inne wariacje, ale te fryzury właściwie są niezmienne. I to w sumie tyle. Zapraszam Was, jeśli nie wiecie, jaką fryzurę wybrać, możecie wejść do mojej grupy na Facebooku, link jest oczywiście w opisie filmu. Jeśli macie jakieś pomysły na kolejne materiały, to oczywiście możecie pisać w komentarzach i zapraszam też oczywiście do subskrybowania kanału, ponieważ to jest no, niezwykle, niezwykle istotne, żeby ten kanał rozwijać. Także dzięki, do usłyszenia, yo!